Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite'a i dzisiaj będziemy odblokować aż sześć stron karnetu bojowego, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dwieście czterdzieści sześć. A ja mam ile? Ja mam dwieście dziewięćdziesiąt jeden, słuchajcie, i... A stać mnie w ogóle na... Na jeszcze jedną? Stać mnie! A na kolejną? No na kolejną to już mnie nie stać. Ale, ale odblokowujemy sobie dzisiaj sześć stron karnetu bojowego. Dobra. Bum, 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 bum. To sobie powtórzymy. Bum, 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 bum. Jezus Maria. Bum, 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 bum. Oh my god, widzieliście to, ile ja nowych przedmiotów dostałem? No, ile skinów. Ile skinów. A z tym nie wiem, co zrobić na razie. No to on pasuje nawet. No to oczywiście zmienimy na coś innego. Nie wiem, ustawmy mu na razie byle co. Później sobie go całego ustawię. O, to jest podobne do niego. No to może zostać, to tam nie jest potrzebne. Dobra. Ale pompa, widzieliście? Beka. Ha, bez peleryny. Nie, chyba lepiej z peleryną według mnie. Ciemniejsze, lepsze. Nie! Ustawiłem chyba, czy nie? Czekaj, ustawiłem? Bo boję się chyba, że tak.
Nie, nie ustawiłem. No ciekawe jak. No kurde, myślałem, że łowca się ustawi. Ale poleciała, widzieliście? Co? Dlaczego ona nie oberwała? No co jest? Dobra, polecimy tutaj. Albo może tutaj, czy nie? Bezpłatny brzeg? Nie, tutaj. Bezładny, a nie bezpłatny. A w sumie to jest chyba nawet jego. To jest bardzo do niego podobne. To lotnia bardzo mu pasuje. Ej, co jest? Dlaczego mnie tutaj zrespiło? Ja chciałem tam. Ja chciałem tam na górze, a nie. A nie tutaj. Co jest grane? Dlaczego tak? O, o, walnąłem go. No nie, teraz będzie klepa. Teraz chłop będzie chciał się bić. Dlaczego on się nie rusza? Beka. Dlaczego on w ogóle się nie ruszał? To było dziwne. No. O.
O, sto piętnaście wolę. Właśnie się zastanawiałem, gdzie, gdzie moja pompa. Się tak zastanawiałem. O! A nie, bo to jest to odpychające. Teraz chodźmy na ten domek. Nie. Ale to jest głośne! Boże! Ała! Aj, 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 aj.
Uff.
Albo nie, pogram sobie, ale nie będę nagrywał. Zobaczę zaraz gościu będzie chciał oglądać.
Dobra. Lecimy na rozstaje konjutsu. Dobra. Pierwszy kill.
O nie, no co ja robię?
O nie, zaraz burza mnie dogoni. No nie! Wow! Ej, patrzcie, jakie on ma fajne itemy! Widzicie, jakie on ma fajne itemy? Ten chłop ma bardzo, bardzo y, dobre itemy. On ma dwie, on miał dwie legendy. On miał dwie legendy. Wow. Ale... Kurde, tak tyle legend. No, co się dzieje z tym Fortnite'em? Dolecę, dolecę, dolecę. Jest! O nie, burza ruszyła. O, mamy dużo ammo bardzo.
Jakiś gracz jest na moim terenie. O, widzę ją! Tak, to ona. Jest! Zrobiłem zlecenie. Ej, ale ona w ogóle ani razu do mnie nie strzeliła. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego, ale ona ani razu do mnie nie strzeliła. Ani razu. No trochę dziwne, jakby trochę... Nie, nie chcę tak brzydko wyzywać, ale trochę jakby to ona by była trochę bambikiem, co nie? O, skarbiec. No ciekawych rzeczy tu nie ma. Same pompy tu są. Są same pompy, błagam. A ja mam już jedną legendę, o której nigdy nie zapomnę. Nie mogę już tego wziąć, mam za dużo. Teraz muszę szybko gdzieś uciec. Ale nie wiem czym. O dobra, to jest samochód oczywiście. Patrzcie, jakie opony. Ale! Jakie wielkie opony. Piękne. A czekaj, czekaj, zatrzymuję się tylko na przystanku autobusowym. O kurde. Ej, to jest chyba jakiś mo-, to jest chyba jakiś mocny typek. Ała. Boli. O, samochód mnie walnął. Boję się tego typka. Mocno mnie atakował, to, to wiem akurat. Trochę mi H P zadał, niestety. O, motorem ucieknę. Ale ten dźwięk błota dziwny.
Dlaczego ten motor się tak niszczy? O wow! O wow! Nie! Widzieliście to? Widzieliście, ile on mi H P zadał? Ale on miał chyba jakąś mega, jakąś mega potężną broń. Ale bo ona mi tyle H P zadała. Ja cię kręcę, ale... Ale czad był, widzieliście? Ale ja już się bałem, bo tylko trzynaście H P mi zostało, to ja już się bałem, że on mnie zabije. Że on już na maksa, że ja już padłem. Dosłownie. A co to jest? Ul, to jest legenda! To jest bardzo fajny lód, bo, bo ten lód ulecza... Yy, bo ten lód, jeśli masz tylko jeden H P, to ten lód ulecza ci i całe życie, i całą osłonę. Ten lód jest bardzo fajny. No, dlatego jest nazwany legendą również, to się tak bardzo dobrze ulecza. Że też jest legendarny, no to wiadomo, że legenda. Jak ktoś tu jest. Jak ktoś tu jest! Gdzie on poszedł? Boję się. O Jezu, przestraszyłem się go. Boję się trochę, boję. Boję się. Nawet bardzo się boję. W ogóle... Nie no, ja jestem w kole, nie ma potrzeby do na razie uciekania. No chyba, że jak się jakoś inaczej strefa ułoży, to najwyraźniej ucieknę. I tyle. Ale właśnie, co tam ten typek tyle czasu robi? No chyba, że on już uciekł. Uuu.
Potkę piję. O, wiem, co on robi. O kurczę, to było mocne, widzieliście? Dwa szoty mi zadał i po mnie już. Co jest? On też miał legendę, ale on miał wolną. No ale no to, to nie ma różnicy, no moja była szybsza. Jego była wolniejsza, ale zadała więcej H P. Moja była szybsza, ale zadawała mniej H P. No to, to jest praktycznie tak samo. Zresztą, że miały też taki sam kolor broni. A słuchajcie, od tych sześciu stron by, te, miałem tysiąc, miałem tysiąc fałdolców, a teraz mam tysiąc osiemset. osiemset fałdaków poszło, no. Może bym sobie jakiegoś skina potem kupił kiedyś, ale... O, tego bym sobie kupił akurat za osiemset. No. Cały zestaw. No, ale to się zobaczy. No dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!